Tarnowie, bieg numer 2 i pojedynek uczestników cyklu Grand Prix. Ze strony Azotów Tauronu Tarnów Greg Hancock, kask czerwony, pole pierwsze. Po jego prawej ręce Chris Harris w kasku żółtym. Dospel CKM Włókniarz. Stawkę uzupełniają ten, który wywalczył sobie miejsce w składzie na ten mecz drużyny tarnowskiej, Jakub Jamróg w kasku niebieskim i w kasku białym Mirosław Jabłoński. Dospel CKM Włókniarz Częstochowa. 4-2 po inauguracji prowadzą Częstochowianie w Tarnowie. Drugi wyścig dnia: Hancock, Harris, Jamróg, Jabłoński, taśma w górę. Start do Grega Hancocka. Hancock, tak, za jego plecami znajdzie się Jakub Jamróg. Jamróg ostro naciskany przez Chrisa Harrisa. Harris na prostej przeciwległej do Wieżycki jest szybszy od wychowanka tarnowskiego klubu. Teraz próbuje kontratakować Jamróg, robi to bardzo ostro. Przez to, że tam walka o tą drugą pozycję trwa, zbliżył się do Jamroga na moment Mirosław Jabłoński, ale teraz już na łuku stracił parę metrów, bowiem pojechał znacznie szerzej. Na czele tnie Greg Hancock, za nim Chris Harris, a trzeci jedzie wściekle atakujący, tak trochę no po wariacku powiedziałbym, raz po zewnętrznej, raz po wewnętrznej, ale tak bez płynności w jeździe Jakub Jamróg teraz wyniósł się szeroko, stracił dystans, próbuje teraz przy krawężniku zaatakować. No nieźle teraz, powiem szczerze, sobie to wymyślił Jakub Jamróg, ale cały czas jest bardzo blisko Chrisa Harrisa. Wygra Greg Hancock, ale kto będzie drugi? Czy to będzie Harris, czy też Jamróg? Jamróg walczy do końca i za to otrzymuje wielkie brawa. To jest owacja na stojąco i dla Grega Hancocka, i dla Jakuba Jamroga, bo rzeczywiście, rzeczywiście warto było postawić na tego chłopaka, dać mu szansę.
Oj, na pewno tak.
Pojawia się wielka szansa dla Częstochowian, ale ja bym nie był taki pewien. Realizator tutaj nam pokazał, kto może być bohaterem tego wyścigu numer 7. Jakub Jamróg osamotniony kontra w kasku żółtym Daniel Nermark i Artur Czaja, Włókniarz Częstochowa. I właśnie Jamróg wygrywa start, ale czy nabierze tam takiej prędkości, by poradzić sobie z Nermarkiem? Chyba tak! No i proszę zobaczyć! Jakub Jamróg jest już na czele stawki przed dwójką Częstochowian, przed Nermarkiem i przed Czają. A więc ten Zawodnik, który otrzymuje dziś szansę po bardzo udanych występach w imprezach towarzyskich, w imprezach różnej maści, bo także poza granicami Polski w towarzyskich turniejach w Niemczech, tę szansę wykorzystuje, bo w bardzo ważnym momencie tego spotkania, kiedy goście mogli mieć tutaj nadzieję i duży apetyt uzasadniony brakiem Grega Hancocka na starcie powtórki tego wyścigu siódmego na podwójny triumf, na odrobienie kolejnych 4 punktów. On daje remis, a więc robi to, co mógłby zrobić, to, co może zrobić najwięcej. Daje takiego maksa w tym wyścigu Tarnowianom, bo zdobywa 3 punkty i sprawia, że bieg numer 7 kończy się wynikiem nierozstrzygniętym, remisem 3-3 i Tarnowianie dzięki świetnemu startowi i nienagannej jeździe na dystansie Jakuba Jamroga prowadzą nadal różnicą 8 punktów, 25-17.
Nam na wiele odpowiedzi na pytanie co do siły poszczególnych ekip. Kasprzak, Hancock, Jensen i Jamróg. Kto będzie najszybszy na starcie? Gorzowianie. Gorzowianie są szybsi, ale tam Zewnętrznej Jakub Jamróg, no to by była duża niespodzianka. No i proszę, nie Greg Hancock, ale Kuba Jamróg na pierwszym miejscu, a Greg Hancock atakuje teraz Krzysztofa Kasprzaka, Jepsen Jensen z tyłu. No któż by się spodziewał takiego rozstrzygnięcia po tym pierwszym kółku, no ale jeszcze poczekajmy. Jakub Jamróg wyskoczył jak z katapulty z tego zewnętrznego pola startowego i jedzie pierwszy, to jest na pewno niespodzianka. No i o drugie miejsce walczy Hancock z Kasprzakiem. Kasprzak lepszy po starcie i on wiezie dwa punkty, ale czy dowiezie? Jepsen Jensen daleko z tyłu. No i to można uznać za niespodziankę, bo Krzysztofa Kasprzaka spróbuje wykorzystać Hancock po wewnętrznej, ale jednak zawodnik Loski jeszcze był szybszy. Dobiega końca trzecie okrążenie. No i tutaj właśnie skupia się nasza uwaga na tej rywalizacji o drugie miejsce. Hancock szeroko, ale Kasprzak już tam również zjechał do bandy. Bardzo ładna rywalizacja tych dwóch zawodników. Teraz wyniósł się Hancock na zewnętrzną. Będzie chyba bronił tego trzeciego miejsca, bo tam zaczyna go naciskać Jepsen Jensen. No i jak to się skończy? 4-2. Trudno mówić o niespodziance, jeśli chodzi o wynik tego biegu, ale na pewno niespodzianką jest, że zwyciężył w nim ten oto obywatel Jakub Jamróg, 21-letni wychowanek Tarnowskiej Unii. 9-3, no i w tej chwili mistrzem Polski są gospodarze.
Są gospodarze, ponieważ w tej chwili po zwycięstwie 4-2 wyprowadzą 51-50. Ten moment startowy tutaj wyraźnie dla dwójki Gorzowian, ale po zewnętrznej z tego czwartego pola świetnie znalazł tam ścieżkę i prędkość Jakub Jamróg. No i tutaj odjechał bardzo szybko Krzysztofowi Kasprzakowi, a przez następne okrążenia, przez trzy okrążenia emocjonowaliśmy się walką Krzysztofa Kasprzaka z Gregiem Hancockiem. Hancock próbował przy krawężniku, próbował też troszeczkę szerzej, ale umiejętnie bronił się. O, właśnie w tym momencie tutaj Krzysztof Kasprzak, ale też wydaje mi się, że Greg Hancock w tym motocyklu będzie musiał dokonać kilku zmian, bo ten motocykl nie był taki szybki. Już czekamy, widzą Państwo Łukasz Bęc i jest też Jakub Jamróg, bohater wyścigu numer 2, no bo jeśli mieliśmy tutaj stawiać na kogoś, to Kasprzak albo Hancock, a tymczasem Jakub Jamróg.
Niewątpliwie.
Posłuchajmy.
Cieszący się wspólnie z Kubą Mirosław Cierniak i pomagający ci mechanicy. Bardzo dobry start. Ułożyło się tak, że tam pod bandą na zewnętrznej mogłeś pojechać, założyć rywali i byłeś w tym wyścigu naprawdę szybki.
No tak, właśnie fajne miejsce było z czwartego pola, myślę, że najbardziej przyczepne. Wykorzystałem to, bardzo się z tego cieszę. I cóż, cieszę się, bo bardzo mi zależy, żeby tak punktowo przyczynić się do sukcesu naszej drużyny.
Króciutko, czy to Maciej Janowski powiedział tobie, bo wiem, że po Pardubicach trenował, widziałem te kolejne właśnie tylko starty z czwartego pola.
Ja tu też trenowałem praktycznie cały piątek, całą sobotę, bardzo dużo pracy my tu włożyli w te treningi, także wiedziałem mniej więcej o co chodzi.
I widać, że wiesz, o co chodzi. Jakub Jamróg, wracamy na tor.
Kapitalny początek meczu w wykonaniu Jakuba. Przypomnę, stracony ubiegły sezon po groźnej kontuzji kręgosłupa. Niewielu liczyło na to, że wróci na tor, a już że wywalczy sobie miejsce w składzie ekstraligowych Azotów Tauronu.
W takim składzie, tak?
No tak, no właśnie, to chyba jeszcze.
Już wszystko w porządku. Hancock, Gollob, Jamróg i Adrian Cyfer. Taśma w górę. Greg Hancock z pierwszego pola zamyka Tomasza Golloba, wykorzystuje także to zamknięcie Tomasza Golloba Jakub Jamróg. Gollob wynosi się szeroko, tam szukając optymalnej ścieżki do nabrania prędkości. W tej chwili jest trzeci, Jamróg pierwszy, za nim Hancock. Gollob będzie tutaj szalał, ależ będzie tutaj niesamowita jazda i niesamowite mijanki. Zamyka stawkę Cyfer. Gollob jest trzeci, ale teraz ścina do krawężnika. Już poradził sobie z Gregiem Hancockiem. No ale Hancock na pewno będzie łatwo tutaj tych dwóch punktów nie odda. Już z powrotem jest drugi, prowadzi Jamróg. Oglądacie, co się za nim dzieje, a za nim byli mistrzowie świata toczą niesamowity bój o drugą pozycję. Jamróg do przodu, ucieka, obejrzał się jeszcze raz. Hancock jakby uspokoił sytuację, jakby obrał optymalną ścieżkę jazdy. Wiedzą tarnowianie wyjechać no przynajmniej parą, żeby nie pozwolić Gollobowi gdzieś tam slalomem ominąć i zdobyć trzech punktów. Wydaje się, że Gollob będzie musiał tutaj przełknąć gorycz porażki. Jamróg drugi start i drugie zwycięstwo, zanim Hancock, który do końca będzie musiał odpierać ataki Golloba. Gollob o pół koła przegrywa drugą pozycję z Gregiem Hancockiem. Zaskakujące rozstrzygnięcia i bohater numer jeden tego spotkania. Bez wątpienia Jakub Jamróg. Dwa starty, dwa zwycięstwa i teraz z Gregiem Hancockiem wygrywa wyścig podwójnie, 5-1, a więc odpowiedź Jakub Jamróg i w kasku białym Adrian Cyfer. To skład wyścigu inauguracyjnego meczu Azoty Tauron Tarnów Stal Gorzów. Sędzia z Lublina Piotr Lis już zwolnił taśmę i kto najlepiej na wejściu w pierwszy łuk? Rozepchnął się tam umiejętnie Maciej Janowski. Janowski jest pierwszy. Za jego plecami Adrian Cyfer, trzeci Jakub Jamróg, a dość niespodziewanie po tej scysji na łokcie na wejściu w pierwszy łuk na ostatnim miejscu jedzie Bartosz Zmarzlik. Prowadzi Maciej Janowski. Nie postawił w tym meczu na Kacpra Gomólskiego. Marek Cieślak zdecydował się posłać do boju wychowanka tarnowskiego klubu Jakuba Jamroga i ten ostro teraz po wewnętrznej wchodzi pod Adriana Cyfera i na podwójnym prowadzeniu zawodnicy Tarnowskich Jaskółek. Daleko, daleko w przodzie mistrz świata juniorów Maciej Janowski, za jego plecami po walce poradził sobie z Adrianem Cyferem Jakub Jamróg. No i ten 21-latek z każdym następnym spotkaniem, szczególnie tutaj na tarnowskim torze, zdobywa coraz więcej punktów. No a na pewno gorzowskich sterników trenera Piotra Palucha niepokoi postawa juniorów, bo no, przyjechali ze sporą stratą, nie dość, że przegrali, to jeszcze jednak ze sporą stratą do zawodników tarnowskich Jaskółek. 3 punkty Maciej Janowski, 2 Jakub Jamróg, 1.
Jakub Jamróg na czwartym polu startowym. Kołodziej, bardzo dobrze, Janusz Kołodziej będzie pierwszy. Dalej kaski biały i żółty, a więc goście, no i na miejscu czwartym Jakub Jamróg, który teraz atakuje Jonasa Davidsona. No to może być ciekawa walka. Piotr Protasiewicz po zewnętrznej próbuje, ale nie da rady Januszowi Kołodziejowi. To było takie złudne, takie zrównanie na wyjściu z tego łuku, a Jakub Jamróg mocno tam naciska Jonasa Davidsona. No to może być fajny pojedynek do samej linii mety. Kołodziej, Protasiewicz, Davidson, no i teraz próbuje się wcisnąć Jakub Jamróg. Jakub Jamróg jest z przodu po dwóch okrążeniach. Jaka będzie odpowiedź? Czy będzie odpowiedź Jonasa Davidsona na 4-2? To nam się układa. No jeszcze nie było dzisiaj biegu, który zakończyłby się takim właśnie rezultatem 4-2, ale nie uprzedzajmy faktów. Kontra Davidsona, a jeszcze Piotr Protasiewicz też nie powiedział ostatniego słowa, ale szeroko teraz pojechali tam na łuku pod samą bandą. Janusz Kołodziej czy Piotr Protasiewicz? Janusz Kołodziej, będzie Protasiewicz atakował po szerokiej, odkręca manetkę gazu, ale nie. Janusz Kołodziej pierwszy, Piotr Protasiewicz drugi, Jakub Jamróg trzeci i na miejscu czwartym Jonas Davidsson. No ale myślę, że na tle tych poprzednich wyścigów ten akurat mógł rozgrzać kibiców, chociaż dziś w Tarnowie jest bardzo ciepło i podobał się Kołodziej, Protasiewicz.